Odnośnie tego kaki, ja to kupiłem od osoby prywatnej, bo wiele osób pisze w komentarzach i pyta, gdzie ja to kupiłem, żebym dał namiary. To jest osoba prywatna, która sobie tam kupiła za dużo i po prostu się pozbywała nadwyżki. To nie żaden sklep ani hurtownia. Dlatego mówię, że miał, to jest, twierdzi gość, że ciężkie do, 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 no, żeby to ciężko, żeby to dostać. Jak ja przekopałem internet, to nie znalazłem. A też mnie ostrzegał przed mnóstwo ilości oszustów, którzy twierdzą, że to jest to, a potem się okazuje, że to nie jest to. Ja wiem, wierzę na tyle gościowi, że, że fakt, że ma to na ogrodzie i mu to rośnie i owocuje. Zdjęcia są w poprzednim filmiku, więc możecie sobie zobaczyć zdjęcia z jego ogrodu. Ma, rośnie mu to, owocuje, więc dlaczego miałbym mu nie wierzyć? Nie doradzę nikomu, gdzie można kupić, bo po prostu nie wiem. Nie odradzam, nie polecam. Po prostu nie wiem, nie mam pojęcia. I tyle. Cześć. U mnie oczywiście wieje, ale jest w miarę ciepło, bo plus dziesięć. Postanowiłem, że przewietrzę trochę te roślinki. Otworzę to, bo przez najbliższy tydzień w nocy ma mrozić zaś po minus trzy, minus cztery. Za dnia ma być na plusie, ale w nocy będzie mrozić, więc niech się jeszcze wywietrzą, póki mogą.
A, a później co? Przykryję dodatkową folią, żeby farelka za dużo prądu nie ciągła, żeby ta ciepłota za dużo nie uciekała. Z tego co widzę, w Waszyngtonie mają się dobrze, ale to zaraz zobaczymy, co tam się dzieje i skrywa pod tą folią. Ja wiem, że wy dobrze wiecie, co tam się skrywa. Wiatr wieje. Patrzcie. O, tak delikatnie teraz przy mnie, nie chcę się pokazać. Patrzcie, jak mi liście po, pokrzywiło. A chodzę i poprawiam. Nie wierzę po prostu. Widzicie, nie ma czasami rady. Silny wiatr i psuje wszystko. Czasami wieje. Niestety. Wygląda, wygląda trochę lepiej. Dobra, odtykam kamienie i patrzę dookoła, co tam się dzieje. Folia już otwarta. Zobaczmy mandarynkę, czy coś się poprawiło. Istnieje nadzieja, że będzie żyć. Wypuszcza listka nowe, no ale dalej czernieje. O, zobaczymy. Truskawki wsadziłem do Waszyngtonii i do mandarynki, żeby już ruszyły pomalutku. A tutaj co? A tutaj no nic. Wszystko sobie czeka na wiosnę. Dobra. Skierniewicka, jak będzie ładnie kwitła. Wieje tak bardzo, że ja się boję, że mi porwie tą folię i poleci do sąsiada. Słońce wychodzi. Przewietrzę chwilę i po prostu to zakryję. Ja wolę, żeby tam słońce naleciało i było tam ciepło, a nie wietrzyć. Jeszcze te cykasa tylko zerknę do środka, czy nie wychodzą jakieś nowe liście. Coś tam chyba jest, coś się klaruje. Jeszcze jedna sprawa. Wziąłem sobie konewkę z wodą, bo po posadziłem sobie to kaki wczoraj, a jeszcze nie podlałem, a trzeba zamulić, żeby tam powietrza nie było, bo jak jest powietrze, to będzie gniło. Ciekawy w ogóle jestem, czy przez tą ziemię tam e, wsiąka. To znaczy, że jest dobrze.
Kurczę, nie mogłoby już mrozów nie być. Niech sobie będzie zimno, niech sobie pada, ale żeby mrozów już nie było. Ach, jak tu żyć? Muszę tak kilka razy podlać, żeby to wciągło, następne, wciągło, następne. Głupio zrobiłem, że jak w trakcie zasypywania mogłem podlewać od razu wtedy i dosypywać ziemi. Byłoby może lepiej. Było troszeczkę ciepła i zaczął się liść rozkładać. Więc zobaczcie, Trachycarpus nie potrzebuje jakichś upałów, nie wiadomo jakich warunków do tego, żeby przyrastał. Dzidy się wysuwają i się praktycznie, no kurde, no rozkładają się. Czyli rośnie. Rośnie pomimo tego, że są cały czas przymrozki w nocy. Wystarczy słońce i ta palma rośnie. Teraz macie odpowiedź, że na to, że nie, nie potrzeba nie wiadomo jakich warunków, żeby taka palma rosła. Nawet okres wiosenny wystarczy, wczesnowiosenny z mrozami, przymrozkami, żeby palma rosła. No wypas. W Waszyngtonie czy daktyl w gruncie odsłonięty na takich temperaturach. Nie wierzę w to, żeby cokolwiek puścił. Mogę być w błędzie. Po prostu nie mam, nie mam porównania. Ale na wiosnę wkopię daktyla i w Waszyngtonie będę mógł coś więcej powiedzieć. Z obserwacji, o ile mi to przeżyje, bo przecież z strachem nie trzeba za dużo robić. A z tamtymi palmami to już jest taka, jakby powiem, wyższa szkoła jazdy. Tam już trzeba na wszystko zwracać uwagę, śledzić, pilnować, patrzeć. To już nie jest takie łatwe. Ale wiadomo, co nie jest proste, to człowieka ciągnie. Ja nie dam rady? No właśnie. Trzymajcie się, hej.